Radosna światłości, prawdziwa jedyna mądrości, Jezu Chryste, Panie nasz. Radosna światłości, prawdziwa jedyna mądrości,
Dominikanie powstali z miłosierdzia. Święty Dominik, kiedy się modlił nocami, to modlił się: Panie, cóż się stanie z grzesznikami? On współczuł grzesznikom. Dlaczego? Pewnie dlatego, że wiedział, co to znaczy zgrzeszyć i co to znaczy odłączonym być od Boga. Grzech jest przekleństwem. Grzech jest czymś, co nas odrywa od miłości Boga, czymś, co nas zamyka na Jego działanie. Grzech sprawia, że, że my się odwracamy do Boga plecami, a wobec tego nie mamy szans na szczęście. Taki stan jest stanem opłakanym, stanem, nad którym naprawdę trzeba wylewać łzy. I Dominik, który jest przejęty losem grzeszników, dla każdego z nas jest jakimś takim niedościgłym wzorem, jest kimś, kto pokazuje nam, o co w ogóle chodzi w naszej posłudze. Chodzi o to, żeby głosić Jezusa, który jest drogą powrotu właśnie z tego opłakanego stanu. Dominik, który płacze nad grzesznikami, jest jednocześnie tym, który mówi, że naszym zadaniem jest głoszenie prawdy. Dlatego w haśle, które zakon ma od samego początku, jest veritas, prawda. Trzeba powiedzieć ludziom o tym, co im grozi, jeśli się nie nawrócą, że w tym odcięciu od Boga mogą umrzeć i pozostać, że naprawdę grzech jest czymś, co szkodzi i odbiera szczęście, czymś, co skazuje na niepowodzenie. Głosimy więc prawdę, dlatego że współczujemy grzesznikowi, tego, tego, w czym się znalazł. Wiadomo, ten stan grzesznika znamy od wewnątrz. Sami jesteśmy grzesznikami i, i często sami potrzebujemy głębokiego nawrócenia i przejęcia się tą prawdą, którą głosimy. I teraz naturalnym miejscem, do którego będziemy szli i naturalnymi osobami, których będziemy szukać, to są poganie. To są ci, którzy są nieochrzczeni, którzy są wyjęci z tej bezpośredniego, spod, spod bezpośredniego działania sakramentów.
i Ewangelii. Wobec tego katechumenat, przygotowanie ludzi do chrztu jest czymś naturalnym dla dominikanów, czymś, co jest wpisane jakoś głęboko w ich misję, w ideę ich zakonu. Sam Dominik za swojego życia szedł właśnie do heretyków, do tych, którzy się odłączyli od Kościoła, do katarów, do albigensów, którzy błądzili szukając Boga i którzy żyli w odcięciu od sakramentów. Po co do nich wychodził? Po to, żeby ich przyciągnąć z powrotem. Bo wiedział, że jeśli tego nie będzie robił, to im grozi zatracenie, grozi im przepaść. Wobec tego katechumenat jest czymś, co musimy robić, a przynajmniej czymś, co tak naprawdę gdy robimy, to jesteśmy dominikanami.
Ojca światłości, udrękę nocy Ty z nas usuwasz i dusze świętych Ty sam oświecasz. Radosna światłości, prawdziwa jedyna mądrości.
Jest zawsze problem, ten pierwszy, z którym się spotykasz, gdzie się udać, od kogo zacząć, nie? Ten kontakt. Bałem się takiego zderzenia, odrzucenia, jakiegoś spojrzenia czy potraktowania, jakiś dziwny człowiek przyszedł, skąd on się tu wziął, czego on tu w ogóle chce. Nie wiem, no takie są jakieś czasami lęki, jak nie wiesz, gdzie z kim zacząć rozmawiać, żeby to ktoś ci zrozumiał z drugiej strony, nie?
Część z osób, które przygotowujemy, to są obcokrajowcy, a część to są Polacy. Niekiedy to są osoby, które były wychowane w rodzinach na przykład Świadków Jehowy albo w ogóle w ateistycznych rodzinach. Każdy z nich ma inny poziom znajomości Jezusa i w ogóle wiedzy o tym, czego Chrystus uczył i kim jest. Wobec tego, jak przychodzą do nas, to potrzebujemy takiego czasu, żeby rozpoznać w ogóle, skąd są. Dlatego ja z nimi rozmawiam indywidualnie, a spotkania, które mamy w pierwszym okresie takiego prekatechumenatu tak naprawdę, czyli przygotowania, żeby te osoby mogły podjąć decyzję na to, czy chcą być ochrzczone, są poświęcone takim zupełnie podstawowym sprawom. Mówimy w ogóle o tym, co to jest wiara, rozmawiamy o tym, jaki jest Bóg, tłumaczymy, że Bóg jest jeden, chociaż w trzech osobach. Mówimy o Jezusie Chrystusie, mówimy o grzechu, o stworzeniu, o wszystkim tym, co dzieci się uczą na religii. Po co? No po to, żeby te osoby, które przychodzą, mogły zobaczyć z takiej szerokiej perspektywy, czym jest chrześcijaństwo, czym jest wiara w jedynego Boga, który się objawił.
Wielki Post to jest taki naprawdę intensywny czas przygotowania do chrztu, dlatego że prawie co tydzień jest przewidziany obrzęd albo modlitwa o oczyszczenie z grzechu, z ran, które grzech zadał, czy z jakichkolwiek, jakichkolwiek wpływów złego ducha. A z drugiej strony są to obrzędy, które się skupiają wokół przekazywania katechumenom skarbów, jakie ma Kościół. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Zebraliśmy się po to, żeby przyjąć wyznanie wiary i żeby ostatnim obrzędem przed przyjęciem chrztu przygotować Elę i Daniela do otrzymania łaski paschalnej. Dlatego najpierw będziemy słuchać Słowa Bożego, aby ono nas kierowało i prowadziło w tym wszystkim, co się dzisiaj będzie działo.
Bo jeszcze to było gdzieś tam, wiesz, no tak, no za tydzień, za miesiąc, daleko. A w tej chwili to już wiesz, że to jest teraz. I strasznie mało czasu. A z drugiej strony się cieszę, że to już jest tak niedługo.
W Wielką Sobotę, zanim się zacznie Wigilia Paschalna, czyli ta noc, kiedy katechumeni przyjmują sakramenty wtajemniczenia, dokonujemy obrzędu Efata, czyli otwórz się. Prosimy Boga, żeby otworzył ich zmysły, oczy, słuch, a także ich usta, żeby mogli odpowiedzieć Bogu na Jego wezwanie.
Czym jest, jeżeli mógłbyś jeszcze raz powiedzieć, czym dla mnie jest katechumenat, to, to dla mnie to jest to naprawdę jeszcze raz przemyślenie gruntownie i przemodlenie mojej wiary, tak? Jeżeli ja mam stanąć przed żywym człowiekiem, e, człowiekiem, który ma konkretne pytania, który ma konkretne wątpliwości, który szuka, który pragnie spotkania z Chrystusem, to ja sam po, takich, po, po naszych studiach teologicznych, kiedy człowiek czasami siedzi zamknięty w murze i nie ma takiego kontaktu z ludźmi, albo nie zawsze ten kontakt no właśnie jest taki otwarty, tylko jest naszprycowany jakimś wiedzą teologiczną, której być może ja teraz odkrywam, że nie zawsze rozumiałem. Jakby jest taką próbą przełożenia tego wszystkiego na, na język, który, który mi coś mówi, który ma powiedzieć drugiemu człowiekowi, tak? Dlatego jest próbą zrozumienia tej teologii i, i też próbą właśnie jakiejś mojej drogi w tym. Dlatego katechumenat jest też moją drogą.
Podczas, podczas całej ceremonii były takie emocje, że połowy nie pamiętam. <laughs> Tego samego oczekiwania. Z początku wydawało mi się, że przed chwilą się to zaczęło, a już, już po prostu przeszliśmy do, do chrztu, bo od chrztu się zaczęło, który obmył moje wszystkie grzechy do, do tej pory, łącznie z grzechem pierworodnym. I sama, samo wspomnienie tego chrztu oraz Eucharystii, bierzmowania jest niesamowitym przeżyciem. Nie tylko dla mnie, także też dla mojej rodziny, która ze mną tam była.
Zwyczaj jest taki, że dorosłe osoby chrzci biskup. Ja mu się wcale nie dziwię, bo to jest jeden z najpiękniejszych momentów w życiu księdza, kiedy może udzielić sakramentu, który wszczepia ludzi w Chrystusa, który czyni to z każdego człowieka, że Jezus się z nim utożsamia, że jest, mówi o nim ja. I my akurat jako dominikanie mamy, co roku otrzymujemy od biskupa ten przywilej, żeby te osoby, które przygotowujemy do chrztu, żebyśmy mogli je faktycznie też ochrzcić, żebyśmy mogli je wtajemniczyć w Chrystusa przez te konkretne sakramenty. Dla mnie osobiście jest to taki no, najbardziej wzruszający moment w życiu księdza, czy w byciu księdzem. Tak naprawdę wtedy dopiero widać bardzo wyraźnie, po co księdzem się jest.
Cały czas z wami będzie Sebastian przy was siedział, więc to tak dużo, dużo spokoju. On będzie wam powie, kiedy podejść, jakby co, będzie jakoś tak tam nad wszystkim czuwał. Jest takim aniołem stróżem, więc tutaj do niego na spokojnie wszystko, nie trzeba, nie ma się co stresować to na samym miejscu. Nie będziecie sami tak w tym tłumie, będzie przy was Sebastian. Natomiast ta liturgia sobotnia jest rzeczywiście bardzo rozbudowana, stąd to, stąd to toaleta. Więc kiedy już zajmiemy miejsca w kościele, to jakieś dziesięć minut przed dwudziestą pierwszą, nie wystraszcie się, ale w kościele zgaśnie światło. W kościele nie będzie w ogóle żadnego światła, będzie całkowicie ciemno, żadne źródło prądu, będzie po prostu ciemno.
Alleluja, Alleluja,
Długa droga była przede mną, ale, ale dałam radę. Też najważniejsze jest to, że każda osoba bez względu na wykształcenie, jakie posiada, bez względu na, na, na to, kim jest i jakim była wcześniej człowiekiem, może przystąpić do takiego katechumenatu i znaleźć swoją drogę w życiu. I wiadomo, że jesteśmy, tak jakby my wybieramy drogę, jaką chcemy przejść i, i ja uważam, że to była bardzo słuszna decyzja i ta droga, którą teraz idę, jest po prostu bardzo dobrą drogą dla mnie.
Elżbieto Mario, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Danielu Robercie, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Elżbieto i Danielu, staliście się nowym stworzeniem i przyoblekliście się w Chrystusa. Przyjmijcie zatem białą szatę i zachowajcie ją nieskalaną aż na sąd naszego Pana, Jezusa Chrystusa, aby otrzymać życie wieczne.
Amen.
Staramy się, żeby katechumenat nikogo nie onieśmielał. Jak zawsze mówimy, że startujemy z poziomu zero. Tak? Każde pytanie jest dobre, są co najwyżej niefortunne odpowiedzi. Wszystko może być dziwne, o wszystko można zapytać, wszystko można skrytykować, można wyrazić każdy swój sprzeciw i każdy argument, który się rodzi w moim sercu czy w moim umyśle, który nie zgadza mi się z tym, co mówi Kościół. Dlaczego można? Dlatego, że jeśli się tego nie wypowie, jeśli się szczerze nie podejdzie do chrztu to i do tego przygotowania, to można się bardzo mocno oszukać. Można się samego siebie wprowadzić w błąd. Dlatego staramy się, żeby katechumenat był taką przestrzenią do tego, żeby każdy mógł zadać pytanie i każdy mógł wyrazić swoją wątpliwość, bo startujemy z poziomu zero.
Dopiero przyszli do zdroju, światłością się napełnili.